Salwador Dali po raz drugi zawitał do Miejskiego Ośrodka Kultury. Poprzednim razem, jak ustaliśmy, to było już trzynaście lat temu i była to wtedy Boska Komedia. A tym razem?
A tym razem będzie surrealizm. Wtedy graliśmy, e, graliśmy tematem wiodącym, czyli ilustracjami do Boskiej Komedii. Dzisiaj gramy zjawiskiem surrealizmu. Stąd będzie wiele surrealistycznych eventów. Jest to, jest to sześćdziesiąt grafik, sygnowane podpisem autentycznym Dalego, a inne, a inne są to grafiki drzeworyty, linoryty, akwaforty, które są limitowane, limitowane edycje, bo to są tłoczone rzeczy nabijane na, na papier. I, i to są, to są, to są dzieła no, limitowane. Wszystkie są autentyczne mistrza. Jak wiemy, mistrz miał, miał bardzo, bardzo szerokie horyzonty działania. No, był, był, pisał wiersze, napisał esej trzydzieści stron i, i tak go nazwał, o pierdzeniu, więc, więc mówię to wprost, to jest cytat. My zagramy tym esejem kawałeczek, taki evencik zrobimy, jako że wystąpi, wystąpi Salvador Dali Sedes Orchestra i, i, wygra, i zagra premierę światową utwory Pomyślny Wiatr. A dalej to Państwo zobaczycie. Oczywiście najważniejsze są, najważniejsza jest wystawa, prace, goście nasi. Jest to, jest to ewenement, myślę, że w skali miasta, a może i ewidentnie województwa naszego, że takie fajne rzeczy pokazujemy. No, co jest później ważne? No, wernisaż ma swoje prawa. Tu się mogą, tutaj ludzie przychodzą dzisiaj akurat na, na, na własną odpowiedzialność, bo będą rzeczy, o których się nie śniło nawet filozofom, chyba że komikom, komikom w cyrku. Natomiast wystawa będzie wisiała prawie miesiąc. No i szkoły już się zapisują. Jeżeli szkoły zadeklarują, że chcą przyjść, to będzie również przewodnik, będzie osoba, która opowie. A dzisiaj mamy, mamy wydarzenie, no, no jakie to są prace? To są dzisiaj, to są, to są też ilustracje do, do, do powieści Cervantesa, Szekspira, Goethego, ale też są cykliczne rzeczy. Tak jak, tak jak Biblia czy, czy, czy Boska Komedia. Natomiast, natomiast też, też, co ciekawe, będą oryginalne kafelki, oryginalne, projektowane i wykonane przez Dalego, uwaga, z łazienki generała Franco. Kolekcjoner, który nam użyczył wystawy, również ma takich parę kafelków i one są wyeksponowane. O, nawet, nawet tutaj ja, ja je widzę, później Państwo pokażecie. Także no, no, pewne ciekawostki, no nie, niesłychane chyba. Zapraszam na, na wystawę i dziękuję, że się, że się media interesują takimi rzeczami.
Właśnie, czy jakiś motyw przewodni tej wystawy jest?
Nie ma motywu przewodniego. Motywem przewodnim jest szeroka twórczość Dalego. No i tyle. No, no, bardzo duże spektrum, tak jak mówiłem, bo, bo aha, no, no jeszcze, jeszcze, jeszcze są, są różne in, inne grafiki. Um, W innej tematyce. Ale, ale nie chcę tego tematu za bardzo rozwijać, bo, bo, bo za, za dużo czasu byśmy, by nam to zajęło. W każdym razie, tak jak mówię, oparcie jest na literaturze, na sztuce, na wielkich, na wielkich twórcach. No te kafelki są, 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 są czymś innym, prawda? No, tak to wygląda.